Jak wiecie o tym, mój kanał opiera się na SpongeBobie Kanciastoportym i o wróżkach chrzestnych, Shreku i tak dalej, i tak dalej. Jest też kreskówka, którą również nagrywam, a chodzi o niesamowity świat Gumballa. Natomiast dzisiaj się przyjrzymy powo- powrotu animacji. Dobrze słyszycie? Powrotu. Jesteście gotowi, więc lecimy. Pierwszym do omówienia informacją jest to, że od teraz niesamowity świat Gumballa nazywa się inaczej. Otóż cudownie dziwny świat Gumballa. Co do nazwy, mi w tej kwestii obojętnie, bo i tak wiele osób mówi po prostu Gumball. Włącznie ze mną, więc to dla mnie mi nic nie zmienia. Widzimy, że celowo zmienili logo, jednocześnie starają się zachować jego podobną starą estetykę. Owszem, starali się, ale chyba im coś nie wyszło, gdyż mi się nie podoba inne barwy. Charakterystycznej tęczy w logu mi nie przeszkadza, ale ten napis pod spodem Gumball mi się szczerze nie podoba. Dla mnie napis trzy D wygląda źle, a te wcześniejsze lepsze, jak był napis w dwa D. To jest ciekawe, bo jak się skończy film animowany, jeżeli ktoś nie wie, dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku wyemitowano ostatni epizod szóstego sezonu Niesamowitego Świata Gumballa, który uważam jak na finał beznadziejny. A sam odcinek nazywa się Inkwizycja, w którym do szkoły, gdzie się uczy niebieski kot, przybył inkwizytor zła, który chciał każdego bohatera serialu przemienić w prawdziwych ludzi. Ostatecznie pokonują go i ściągają maskę i okazuje się to być Rob, który jest głównym antagonistą serialu animowanego. Czy to oznacza, otrzymałem potwierdzenie tego, co wydarzy się po wydarzeniach odcinka o nazwie Inkwizycji? Czy otóż jest to po prostu reset wszystkiego? Cóż, owszem, znam na to pytanie odpowiedź, ale obejrzmy najpierw zwiastun z siódmego sezonu, bo daje on pewną ważną wskazówkę.
Ugh, how late? About seven years.
Widziałeś przed chwilą, główni bohaterowie Gumball Watterson oraz Darwin Watterson przyznali, że między epizodem Inkwizycji a tym teaserem minęło około siedem lat. Technicznie rzecz biorąc, w latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego powstały dwa miniseriale zatytułowane Rocznik Darwina, a także Kronika Gumballa. Jednakże oba są po prostu pokazami klipów, w których nie ma zbyt wiele nowego ani interesującego, mający na podtrzymanie zainteresowanie głównym serialem i szczerze mówiąc nie trzymają się zbyt dobrze ze względu na ich niską jakość. Tylko w roczniku Darwina rozwiązała się zagadka, co się stało ze siostrą Tobiasa Rachel. Jak rybka się spytała Tobiasa Wilsona, to odpowiedział, że wyjechała na studia i tylko tyle z ciekawych rzeczy. Że nie wyglądają na stare, a Gumball to idealny serial, w którym można igrać z rzeczywistością. Cóż, pierwsza sensacja była dość niepokojąca i dosyć dziwna, ale druga wydaje się jeszcze bardziej szalona, choć moim zdaniem miała najwięcej sensu. Drugą sensacją jest fakt, że nowy sezon serialu będzie można obejrzeć na Cartoon Network, ale również na platformach streamingowych Hulu dla Disney Plus, a nie na Netflixie czy na Max, a tak naprawdę na H B O Max. To w ogóle oczekiwane, ale nie jestem totalnie zły na tą decyzję. H B O Max systematycznie usuwało tak dużą część swojego katalogu animacji, że nie sądzę, aby utrzymywały się one na rynku zbyt długo. Nie sądzę, żeby Cartoon Network było w najlepszej sytuacji, aby emitować nową kreskówkę na antenie, mając tak niewielkie wsparcie. Niesamowity Świat Gumballa już od jakiegoś czasu był dostępny na platformie Hulu. Podobnie jak podobne w produkcji przykładowo Książę Iwano, serial Cartoona, który jest utrzymywany w podobnej stylistyce do Gumballa. Nie twierdzę, że Hulu podejdzie do tego rewolucyjnie, ale sądzę, że podejdzie do tego lepiej niż H B O Max. Mając to na uwadze, zaznaczmy, że kreskówka będzie dostępna na platformie H B O Max oraz rynkach międzynarodowych. Oznacza to jednak, że najprawdopodobniej cały serial, a może jego fragmenty zostaną przeniesione na platformę Hulu po jego premierze. Choć przez pierwszy miesiąc byłoby to świetne, naprawdę nie chcę, aby Gumball pojawił się i wyparował w ten sposób, ale większość seriali dostępnych w serwisie streamingowym tak właśnie wygląda. Skoro jest mowa o wsparciu, to czy ten sezon odrodzenia może liczyć na wsparcie twórcy Bena Buckleta? Oczywiście oto cytat jego i jego zespołu. Cóż za niesamowita okazja, żeby ponownie zagrać tymi postaciami. Widzowie mogą spodziewać się kolejnych wybryków oraz niesamowitych przygód w mieście, jakim jest Elmore, ponieważ Gumball i Darwin nie dorośli zbytnio od czasu, gdy widzieliśmy ich ostatni raz. Jednakże w wielkim zwrocie akcji, poza zmianą aktorów głosowych Niebieskiego Kota i Pomarańczowej Rybki, to jest dosyć normalne w tym serialu, podczas gdy Nicole oraz Richardowi nadal będą użyczać głosy te same osoby. Czy sesja nie pochodzi jednak z samej kreskówki, lecz z opisu. Wygląda na to, że mamy już podstawy. Do kilku odcinków cytując, witamy ponownie w Elmore, gdzie prawa rzeczywistość są żartem, a życie rodzina jest wszystkim tylko niezwyczajne. Czy walczy ze złem imperium fast foodów, stawia czoła sztucznej inteligencji zakochanym w jego mamie, czy próbuje powstrzymać Banana Joe przed noszeniem spodni? Z jeszcze bardziej szalonymi historiami, większymi zwrotami akcji i superrealistycznym humorem musieli zmienić nazwę na cudownie dziwny świat Gumballa. Teraz to jest interesujące ze względu na zdjęcie, które krąży po przestrzeni Gumballa od jakiegoś czasu. To zdjęcie wydaje się być tytułami pierwszych dwudziestu sześciu epizodów i pokazuje także, że mamy czterdzieści odcinków, na które możemy czekać. Pierwszy odcinek zatytułowany Burger, przeczytajmy wątek razem, to wątek od Messi Mir. Mam nadzieję, że się nie mylę. Jechał na Międzynarodowy Festiwal Filmów Animowanych N C E dwa tysiące dwadzieścia cztery i opowiedział trochę o tym, co się dzieje z Gumballem i wieloma innymi rzeczami. Epizod pierwszy Burger opowiada o Gumballu Wattersonie oraz jego bracie Darwinie, głównie Darwinie, którzy próbują się zdrowo odżywiać, ale odkrywają, że to bardzo trudne, otóż dlaczego. To wszystko jest ustawione, a każdy sklepik w mieście Elmore należy do jednej osoby, czyli do Larry'ego. W odcinku występuje również panna Symian, która próbuje pokonać po raz kolejny szkody wynikające ze spożywania fast foodów, a tak dokładnie Joyful Burgera. W jakimś czasie widzimy psychologa szkolnego pana Symola, który nosi kostium serca i po prostu go uderza, opisując obawy. Czym próbują bohaterowie pokonać żywność organiczną, ale okazuje się, że ona jest zbyt droga i, i całe o, ich pieniądze są jedynie wydawane na jedno awokado. Tylko wychodząc ze sklepu po prostu owoc gnije. Szukają Aby znaleźć coś do zjedzenia. Wiemy o tym, Larry pracuje w każdym sklepie w Elmore, więc postanawia zniszczyć wszelkie jedzenie w śmieciach. Gdy niebieski kot i pomarańczowa ryba spożywają swoje jedzenie, to on je pali, gdyż jego szef jest właścicielem jedzenia. Epizod kończy się, gdy Gumball oraz Darwin strasznie głodują, stają się coraz chudszymi bohaterami serialu aż do anoreksji. Czym proszą o spotkanie z menedżerem Larry'ego, który uważa, że nie mogą do niego dotrzeć bez walki. W końcu udaje im się tylko z podbitymi oczami. Jeżeli w to uwierzyć, oznacza to, że pierwsze odcinki nowego sezonu Gumballa nie odnoszą się do wydarzeń Inkwizycji. Na przykład w tym w wspomnianym burgerze, który wydaje się być pierwszym epizodem siódmego sezonu, co jest trochę dołujące z jednej strony. Jednocześnie z drugiej strony, i jeżeli mam być szczery, to nawet w szóstym sezonie kreskówki otchłań nie była aż tak częstym elementem. Bo przecież ogrom, które pokazywały świat błędów w serialu, przykładowo The Void, ale wiele. Także ze szóstego sezonu nic nie wspominane o niej. Więc chociaż widzę, że poruszą ten temat później w sezonie, to fakt, że to nie jest jak pierwszy odcinek, nie jest dla mnie czymś koszmarnym. Skoro wcześniej mówiliśmy o zapowiedzi, to na chwilę do tego wróćmy. Ten wątek porusza coś interesującego oraz chciałbym usłyszeć od was przemyślenie na ten temat. Co cytat samego Bena Bocqueleta. Jestem zadowolony z finalnego odcinka, jest miły, emocjonalny i jest tak samo dla fanów, jak i dla mnie. Sprawia, że zastanawiam się, czy siódmy sezon będzie tym ostatnim.